Jezus opowiedział tłumom taką przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do skarbu ukrytego w roli. Znalazł go pewien człowiek i ukrył ponownie. Uradowany poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił tę rolę. Dalej, podobne jest Królestwo Niebieskie do kupca poszukującego pięknych pereł. Gdy znalazł jedną drogocenną perłę, poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją. Porcjunkula była pierwszym schronieniem świętego Franciszka i jego ostatnim schronieniem. To tam już umierający Franciszek kazał przenieść się z ogrodu klasztoru świętego Damiana, w którym opiekowała się nim Klara i jej siostry. To tam chciał umierać u Matki Bożej Anielskiej. To tam wreszcie kazał się położyć nagi na ziemi przed śmiercią. I dopiero wtedy większość braci dowiedziała się, że Franciszek nosi na swoim ciele stygmaty. Było to wydarzenie dla nich wielkie, ogromnie ważne, które ukształtowało świadomość i tożsamość pierwszego pokolenia Franciszkanów, ale nie tylko. Franciszek z Asyżu jest, przynajmniej w historii Kościoła Zachodniego, pierwszym świętym, o którym wiemy, że nosił stygmaty. Możemy sobie wyobrazić, zresztą mamy też źródła, które o tym mówią, jak ogromnie ważne to było dla współczesnych Franciszkowi, jak ich to poruszyło. Franciscus alter Christus, Franciszek drugi Chrystus. Zaczęto o nim mówić niebawem. Wraz z odkryciem franciszkowych stygmatów poczyniono w łonie chrześcijaństwa zachodniego kolejny niesłychanie ważny, można by powiedzieć, przełomowy krok w rozumieniu świętości. Świętość upodabnia człowieka do Boga. Może go upodobnić do jego Boga w taki sposób, że to się odbije na jego ciele. Franciszek, człowiek, który znalazł skarb i sprzedał wszystko, co miał, żeby go kupić. Franciszek, człowiek, który odkrył, że dla swojego Boga jest drogocenną perłą, za którą Bóg sprzedał wszystko, co miał.
Słyszymy dzisiaj w pierwszym czytaniu o promieniejącej twarzy Mojżesza po rozmowie z Bogiem. Pewnie widzieliśmy takich ludzi w życiu. Słyszeliśmy, dotykaliśmy. Że coś z ich spotkania z Bogiem, coś z ich by- bycia z Bogiem w relacji przechodziło w ich sposób bycia, w ich sposób zachowania, w wyraz ich oczu, w wyraz ich twarzy, w ton ich głosu, w łagodność ich gestów, w piękno ich człowieczeństwa. Nie chcemy tylko podziwiać Mojżesza i jego bliskości z Bogiem. Nie chcemy tylko chylić czoła przed Franciszkiem i jego relacją z Chrystusem. Chcemy pozwolić się przekonać raz jeszcze, że nas, mnie i Ciebie, niezależnie od tego, ile mamy lat, jakie doświadczenia za sobą, dobre, złe, w jakim dzisiaj jesteśmy stanie psychicznym, fizycznym, że nas dzisiaj to spotkanie z Nim tutaj, w tym parafialnym kościele, może przemienić w taki sposób, że coś z tej bliskości przejdzie w nasze człowieczeństwo, że piękno, które odbije się w oczach albo w głosie, albo w gestach, albo w wyrazie twarzy, w sposobie bycia, stanie się świadectwem o Bogu w tym świecie, któremu tego świadectwa tak bardzo potrzeba. Franciszek prosił papieża Honoriusza trzeciego, żeby objawiony mu w jednym z widzeń ten odpust, przywilej odpustu papież potwierdził dla kapliczki zwanej Porcjonkulą. Papież Honoriusz się zgodził, potem kolejni papieże rozszerzali ten przywilej na wszystkie kościoły i kaplice franciszkańskie, najpierw dla samych braci franciszkanów, potem dla wszystkich, którzy je nawiedzą w ten dzień. Aż wreszcie po wiekach święty papież Paweł szósty rozszerzył ten przywilej na wszystkie kościoły parafialne. Twój zwykły kościół parafialny, który nawiedzasz tyle razy, może być i ma być miejscem tego spotkania, które Ciebie zmieni. Może nie od razu całego, może nie od razu całą. Po trochu, po odrobinie, porcjonkula, kawałeczek, cząsteczka, odrobina.
Co daj nam, Panie Boże. Amen.